Więc zaczynamy. Ja już to kończę, bo sobie wcześniej już robiłem. Teraz kończę. Ostatni jest oto w tym kominie. Pokażę wam dokładnie gdzie. Kurde. Daleko bus. Ale ja odpalę swoje jakby takie cheaty. I nie będę musiał tak długo trzymać palca. Trudno, że jest strefa. Musicie wszystkie te pięć. Pierwsze jest na gasnących gajach. Tutaj pod mostem. Drugie jest na zielonych żywopłotach. Oto tutaj. Trzecie jest tutaj. Czwarte jest tutaj, pod tym budyneczkiem. I piąte jest właśnie na kurzących. Niektórzy myśleli, że tutaj będzie Wolverine, niektórzy myśleli, że na Sentinelach będzie Wolverine, a jednak jest na Piszczącej albo na Szuwarach. Widzę, że ktoś se okrąża tą kulę. Tylko sobie skrzyneczkę otworzę. Chyba coś się pomyliłem z kominami. Sorry, to mój błąd. Tego już serio nie ma tutaj? Czy jest tylko, tylko gdzieś indziej? Poczekajcie, ja muszę sprawdzić. Bo to jest w ogóle u Glitch Kinga. To jest tutaj. Kolejny mój błąd. Glitch King to właśnie nagrał i... I tutaj podobno jak się...
Nie, proszę mi praw autorskich, kurde, nie robić. Bo się zaraz wkurzę. Idziemy sobie na naparzaneczkę. Idziemy na skaliste skarpy. Po tej gierce będę robił wyzwanko, żeby... Poproszę jakiegoś kolegę, który już gra w Fortnite'a, żeby mi pomógł zrobić, żeby zniszczyć zbie... żeby zniszczyć pożeracza, czyli te urządzonka wysłannicy Galactusa, jak to prawie wszyscy mówią, ale to są pożeracze. No w sumie sam Galactus ma do tego prawo. Nikt mu nie zabrania. Lecimy na skaliste skarpy. Może, że to już nie działa. To nie wiem. Ale jak zadziała, to będę w szoku. Trzeba ciągle dawać graffiti i będzie się dostawało za to pięćset expa. To nie jest jakoś dużo, ale uwierzcie, będzie warto. Samo tysiąc to nie jest dużo.
A co ty za każdym razem to mówisz, to nie rozumiem.
No ale wiecie, jak zawsze to zawsze. Trzeba skorzystać, póki działa. Bo naprawili błąd z chodzeniem pod wodą. Tutaj był ten błąd w wielkiej rzece.
Co się stało?
Trzeba było podskoczyć na wodzie, albo do niej wskoczyć i się było pod wodą. Tak samo jak na koralowym kastelu. Już to nie działa. Za pięć dni zrobię odcinek, bo nie live'a. I, i pokażę wam, jak zdobyć jak, jak zdobyć tego. Nie działa. Jak widzicie, nie działa.
Teraz sobie zrobimy wyzwanko, żeby przejechać od siorbany szuwar do, do kociego kąciku. I chyba to jest dane, to są dane sekundy. Nie ma tego wyzwania? Nie jest. Przejedź samochodem w siorbanych szuwarach do kąciego kącików mniej niż cztery minuty. Nie no, to jest dość daleko od siebie, ale dobra. A na porządce da, da radę to zrobić. I według nich Hulk to jest, to jest zombie z jedenastego sezonu z Halloween. Z przerobioną teksturą Marvela. I z tłem Marvel's Avengers, gdy się logujecie. Ten kanał będzie ogólnie do nagrywania, nagrywania Fortnite'a i tylko Fortnite'a. A jak przyjdzie jakiś wyjątek i będzie dużo łapek, to może nagram jakąś inną grę. Kurde, cztery minuty. No to dość słabo. W tamtym sezonie były trudniejsze. I w ogóle pojawił się domek tutaj. To było trochę dziwne zjawienie, bo nie było go i nagle, nagle, nagle w sekundę się pojawił. Albo mi nie wczytało tekstur, albo Fortnite jest chory i mi nie wczytał. I ten domek był od początku. To było jedno wielkie pustkowie tutaj. Teraz są Sentinele, które zostały pokonane przez mutanta.
Mam lotnik, która nie zasłania, ale na moim celowniku jest tak, tak była stworzona pantera. Gdy ją tworzyli. O kurde, Jasmistol mnie zaprasza, okej. Zobaczę, czy, czy dzisiaj się nie będzie rage'ował, bo ostatnio się bardzo długo rage'ował. Nie mogę dołączyć, no serio. Nie, chłop gra z drugim graczem. Albo to był po prostu bug. Nie wolałbym, wolałbym wziąć jakieś inne auto niż tylko truck. Zobaczę, ile to ma paliwa. A, bo jest jednak zablokowane. Jest jeden taki mały problem. Tamto auto było zablokowane. Wszystkie inne traki nie zostały zablokowane, serio. No to za ludzie. A nie, jednak ten trak został zablokowany. Jezus. <laughs> Jak widzicie, wydarzenie rozpoczęło się. Jadę! Już! A nie, bo tutaj mogą być różne. Dam na królewską. Jadę do, kącie, do kącika kociego. Ale gdyby ta, ta, nie, ta ciężarówka nie była taka wolna i gdyby tak szybko nie spalała paliwa, to by było super. O, karnistry. No ale niestety nie mogę się zatrzymać, no. No bo jak wysiądę z auta, to, to, to wyzwanie się kończy. Chyba. Nie, wydarzenie się nie kończy. Marnuję tylko czas. Ale dobra, dam radę. Natankuję tak, żebym zdążył. Dobra, pięćdziesiąt procent jest git. Musi być git. Mam nadzieję, że dam radę. Tak samo da radę. Mam nadzieję, że nie zginę od burzy. I sto sekund. sto sekund mam na pojechanie do kociego. Widzę, że jakiś mój teammate też to robi.
Czyli mam minutę. Dobra, zdążyłem. Jest git. Nie zaliczyło mi się. A może po prostu muszę dojechać do Kociego. Jak mi się nie zaliczyło, to tak się wkurzę. Nienawidzę tej gry. Przeszukaj skrzynię w domenie Duma, likwidację do paskudnej przystani. O co mi... No. <laughs> Co za chłop? Proszę o leczenie. O leczenie. Jest! Leczę się apteczką, póki mogę. Póki jeszcze... O nie, strefa doszła. Nie zdążę. A nie, jednak zdążę. Kurde, na dziewięć H P. No ale... Niezaliczone, więc... Chyba już odcinka nie będę przedłużać.